To jest moja supermoc. Uwaga, unieruchomię was już teraz. Co zrobiłyście, że powstały te klony? No, my nie wiemy. O, jakie zgromadzenie, co jest, jakaś promocja? Halo, przepraszam, co się tutaj dzieje? Halo, przepraszam, co się tutaj dzieje? O ja, ty jesteś mną, jesteś taki sam jak ja. No to pięknie. I co my teraz w ogóle zrobimy, no? Dziewczyny, macie jakiś pomysł? No właśnie. I tutaj jest ten problem, że nie ma żadnego pomysłu. No tak, no kalkulator został schwytany, ale jest jedna rzecz. My nie wiemy, co mamy zrobić z tymi wszystkimi klonami. Przecież nie możemy ich tutaj zostawić. No tak, no to co my teraz zrobimy? Bumblebee, leć po tego kalkulatora. Może on coś będzie wiedział. Jasne, zaraz będę. Ojej, dziewczyny, i co my teraz zrobimy? Hej, spójrzcie, a kto to jest? To nie są nasze klony. Kto to jest? Dziwnie wyglądają. Może to one to wszystko zrobiły? Chodźcie szybko, musimy się dowiedzieć. Halo, przepraszam. Halo, przepraszam. Czy możemy się dowiedzieć, co tutaj się dzieje? Huh? E, trujący bluszcz. Bluszczu. No, co tam, co szepczesz? No bo mnie klony atakują. Jak to cię klony atakują? Przecież one nic nie mówią, nawet nie reagują. No ale zobacz, ten klon do mnie mówi. Cześć, jestem Harley Quinn, a ty? No właśnie chciałabym się dowiedzieć, co się tutaj dzieje. Te wszystkie klony, one są takie same jak my. No i nie wiemy, co się dzieje. Szybko, wytłumaczcie nam. E, faktycznie ten klon do ciebie mówi. Hej, to nie klon. Emma? No tak, poznajcie się. To są moje przyjaciółki. Andrea, Olivia, Mia i Stephanie. Emma, ty je znasz? Skąd ty je znasz? A czemu ty masz pelerynę na sobie? No, bo ja wam nie mówiłam, ale ja jestem superbohaterką. Ty jesteś superbohaterką? O czym ty mówisz, Emma? No tak, no bo ja chodzę do szkoły superbohaterek, a to są moje koleżanki. To jest Wonder Woman, Harley Quinn, Trujący Bluszcz, Supergirl oraz e, Batgirl. No i jest jeszcze Bumblebee. No coś ty, Emma, czemu nam o tym nie powiedziałaś? No bo to jest ściśle tajne, ale no to już się wydało. Tak? A jakie masz moce? Chcecie zobaczyć? No jasne! To uwaga! No i jak? Czujecie się unieruchomione? Co się dzieje?
To jest właśnie moja moc. Ja klaśnięciem zatrzymuję wszystkich. To jest moja super moc. Uwaga, unieruchomię was już teraz. Jak lepiej? Tak, ojej, Emma, jaka jestem podekscytowana. Co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? O tak, ja też chcę być superbohaterką. Ja też chcę być superbohaterką. Dobra, dziewczyny, wiecie co? Na razie o tym wiedzą, ale później coś zrobimy i zapomną, nie? Bo będzie za duży popłoch. No tak, one nie mogą o nas wiedzieć. Tak, tak, możecie zostać superbohaterkami, tak, tak. Tylko najpierw musimy się rozprawić z tymi klonami. Zauważyłam, że te wszystkie klony są bardzo podobne do was. Dziewczyny, teraz bardzo ważna rzecz. Musicie mi powiedzieć, co zrobiłyście, że powstały te klony. No, my nie wiemy, ale każda z nas zawsze rano pije szklankę wody. I, i tylko tyle, no, tylko tyle wiemy. Aha, szklankę wody. Bardzo możliwe, że do wody została dodana jakaś substancja i to właśnie ona stworzyła klony. Teraz musimy znaleźć odtrutkę. Teraz szybko, Bumblebee, gdzie jest ten kalkulator? No, szybko. No idźże. Och, nic wam nie powiem, nic wam nie powiem. Ha, powiesz, powiesz, nie przejmuj się. Co zrobiłeś, że się pojawiły te wszystkie klony? No, nic wam nie powiem, to jest moja armia, nigdy jej nie zniszczycie. Nigdy jej nie zniszczycie. Czy jesteś tego taki pewien? Tak, jestem. No mów, co wiesz. Nie powiem nigdy. Nigdy mnie nawet siłą nie zmusicie do tego. No to super. Supergirl, wiesz co? Ja jak szłam, to tak sobie właśnie pomyślałam, że przecież on ma wszystko zapisane na tym swoim dysku. Niczego się nie dowiecie, on jest zepsuty. No tak, wystarczy tylko dostać się na dysk i wszystko wtedy będziemy wiedzieć. Tylko co my teraz zrobimy? Hej, ja mam pomysł. Tak? No bo ja mam kolegę, który jest informatykiem. Mogę go przyprowadzić i on może wtedy coś pomoże nam wykombinować. Nie wiem, jakoś się dostanie na ten dysk. Super pomysł! Szybko, dzwoń do niego, jak szybko się zjawi, może nam pomoże. Jasne, zaraz będę, ale super, może zostanę super bohaterką. Supergirl, nie teraz, Wonder Woman. Supergirl, ale spójrz, coś się dzieje złego z klonami. Jak to? O, o, co się dzieje? Zostawcie kalkulatora! Zostawcie kalkulatora! Zostawcie naszego pana! Puśćcie kalkulatora! Będziemy o niego walczyć! O nie! I co my teraz zrobimy? Chyba klony się trochę zbuntowały. Haha, nic na to nie poradzicie. Mówiłem wam, że tak będzie. Nic im nie zrobicie.
Haha! Zostawcie kalkulatora! Ty, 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 ty. O, jakie zgromadzenie! Co jest? Jakaś promocja? Halo, przepraszam, co się tutaj dzieje? Halo, przepraszam, co się tutaj dzieje? O ja! Ty jesteś mną! Jesteś taki sam jak ja! O ja! Ty jesteś mną! Jesteś taki sam jak ja! Oj, chyba coś mi się śni. Naprawdę, chyba jeszcze śnie. Za długo dzisiaj spałem, wiedziałem o tym. Cześć Emma. Cześć Mia, Oliwia. Ojej, ich tutaj też jest tyle. O, mnoży mi się przed oczami. E, o, cześć. A wy kim jesteście? Ojej. Cześć! Ty jesteś pewnie znajomym Stefanii, prawda? Tak, Stefanii, co się tutaj dzieje? Cię znasz, no a na komputerach bardzo dobrze, prawda? A no prawda, a co tam? Wiesz co, nie pytaj, co się dzieje, bo i tak w to nie uwierzysz. Chodź, mam dla ciebie zadanie. No dobra. Cześć, przystojniaczku. O, cześć. No chodź no, a nie ma czasu. Dobra, porozmawiamy później. Pa. Wow, jaki przystojniak. No nie, ta bad girl i jej słabość do chłopaków, no. O ja, co to jest? Słuchaj dokładnie, Noa. Musisz dostać się do systemu i znaleźć informację, jak usunąć klony. Jak usunąć klony? No tak. Nie dotykaj mnie! Nie dotykaj mnie, nie zbliżaj się! Ojej, ale to mówi. To nic, Noa, słuchaj, co do ciebie mówię. Musisz znaleźć te informacje. No dobra, postaram się. Nie dotykaj mnie! Ale on się za bardzo rusza. Nie dotykaj mnie! Ja się tym zajmę. O nie, unieruchomiło mnie. No, dobra, to teraz się dostaniemy do systemu. Mhm. Dobra, chyba mam. Szybko mów! Już wiem. Wow, i inteligentny. Szybko, mów no, a co wiesz? No bo tak, tam jest napisane, że klony powstały z wody, czyli one automatycznie powstały, jak dziewczyny napiły się wody. No ja też piłem, dlatego też mam jednego klona. <gasps> Wow, ale jesteś inteligentny. No tak, i teraz, żeby je unicestwić, trzeba po prostu wypić wodę. One same znikną, bo jest to tylko twór wyobraźni, ale to proste. O nie, mój cały plan. Dobra, dziewczyny, wy szybko musicie iść napić się wody, a ja zatrzymam te klony, dobra? Okej, robi się. No właśnie. O, o. Oddajcie kalkulatora! Oddajcie kalkulatora! O nie, są coraz bliżej. Oddajcie kalkulatora! Szybko, Emma, pij! Już! Mm, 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 mm.
Hmm? Wszystkie Emmy zniknęły. Teraz ty, Mia, szybko. Okej. Już. Okej, zniknęły. Teraz Stephanie. Się robi. Papa klony. Już. Okej, teraz szybko, Oliwia, teraz ty. Okej, i została tylko Andrea. Szybko, Andrea. Bye, bye. Zniknęły. Super. Ale ktoś jeszcze został. No, czas jeszcze na ciebie, przystojniaczku. Szybko, pij. No, gotowe. A kto to? To mój tata. Poczekajcie, zaraz z nim porozmawiam. Hej, tato. Hej, tato. Wiesz co, bo pewnie widziałeś tutaj tyle tych ludzi, to za dużo kawy wypiłeś, za dużo kawy wypiłeś. E, bo pewnie widziałeś tyle ludzi, e, za dużo kawy wypiłeś, za dużo kawy wypiłeś. O ja! Cześć, Emma, kochanie, co się dzieje? Dzień dobry. E, kto to jest? O nie! E, tato, e, słuchaj, wiesz co, musisz napić się wody. Ojej, ale on jest taki sam jak ja. Jak to? No poczekaj, zaraz przyniosę ci wodę. Masz, napij się szybciutko. Dobra, bo chyba coś mi się dwoi przed oczami. No, tato, napij się. No dobra. Już. O, znikł. Oh, wiedziałem, że to tylko moje złudzenie. Uff, muszę o tym szybciutko zapomnieć. Tak, tato, idź do domu, idź, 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 ja zaraz przyjdę. Uff, uff. Na całe szczęście udało się, no i powstrzymaliśmy kalkulatora. Tak, no i klony zniknęły. Ojej, zostawiajcie łapkę w górę, jeśli podobała Wam się nasza nowa bajka. Piszcie również w komentarzach, czy też chcielibyście mieć takiego klona. No właśnie, i co byście z nimi robili? Bawili się, nie wiem, chodzili na zakupy? <laughs> No, ja już dziękuję bardzo, ja już więcej nie chcę mieć takich klonów. <laughs> I oczywiście subskrybujcie nasz kanał. Tak, i wchodźcie na naszego Facebooka. A teraz kilka pozdrowień. Pozdrawiam Złocista Zośka, Wiktoria Brzezińska, Ama Olejnik, Sandra Ciesielska i Wiki Grajki Super. A, i jeszcze jedne specjalne pozdrowienia. I specjalne pozdrowienia dla Adam Wisiński, który ma dwudziestego piątego kwietnia urodziny. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Woo! <laughs> Do zobaczenia w kolejnej bajce. Pa, pa! Ale co my zrobimy z nimi? Przecież oni nie mogą wiedzieć, że my istniejemy. Aha, ja już na to zaradziłam. O czym mówisz, Wonder Woman? Spójrzcie, kogo wezwałam.
No dobra, to komu mamy wymazać pamięć, co? No, Wonder Woman, ty zawsze myślisz do przodu. Ojej, kto to jest? Hamala, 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 pu. No, gotowe. No dobra, dobra, to już, lecimy, Gumka, chodź. Jak zawsze bezbłędnie. No, kiedy wy mi się w ogóle odwdzięczycie? No mamy dla ciebie prezent. A jaki? O ja, kalkulator, tyle czasu cię szukałem. No, ale miał nieruchomicie. Dobra, dobra, nie gadaj nic, idziemy do azylu. O nie. No, to wszystko się ułożyło. Ojej, gdzie my jesteśmy? Co my tu robimy?